Porzuca tajemnicę wchodzi B, wchodzi A, B, wchodzi do
Zapasy są dla mnie rutyną i nie wyobrażam sobie teraz życia bez nich. Trening jest dla mnie odreagowaniem od codziennych problemów. Nazywam się Amelia Malucha, mam 15 lat, moją pasją są zapasy.
Jedziemy do Olsztyna na turniej, międzynarodowy turniej o Puchar Warmii Mazur. Dzisiaj się troszeczkę przygotujemy.
Zapasy trenuję od czwartej klasy. Moje koleżanki zachęciły mnie do pierwszego treningu, na którym mi się bardzo spodobało i zaczęłam trenować. Wcześniej trenowałam akrobatykę przez 3 lata i w czwartej klasie miałam i zapasy, i akrobatykę, ale wybrałam zapasy. Mamy 3 treningi w tygodniu, które trwają około 1,5 godziny. Czasem zdarzają się w weekendy zawody czy pokazy. Trening zaczynamy od rozgrzewki biegowej, skipy odstanodostawne, wymachy, ewentualnie jakieś zabawy, berek, piłka chińska. Później mamy akrobatykę, przewroty, skoki tygrysie, gwiazdy.
Dobra, przewrót przedni finish czoła.
Później rozgrzewka karku, który jest bardzo ważny. Później zaczynamy technikę, parter, góra, a na końcu ewentualnie jakieś sparingi, no i rozciąganie i siła.
Dwie półkaruzelki w prawą stronę i w lewą na samych rękach i po jednym przejściu.
Trenuję w klubie UKS Talent Białołęka. Moją główną trenerką jest Paulina Grabowska, a drugim trenerem jest Radosław Radke. Swoją przygodę z zapasami zaczęłam w tym klubie.
Cześć, nazywam się Paulina Grabowska. Od 2016 roku na warszawskiej Białołęce współpracuję z Radosławem Radke. Wspólnie tworzymy grupę w klubie UKS Talent Białołęka. Ja się zajmuję stricte zapasami kobiet i jedną z moich podopiecznych jest Amelia Malucha. Jak na razie jest najbardziej utytułowaną zawodniczką naszego klubu. Zdobyła dwa historyczne medale w zapasach kobiet w Mistrzostwach Polski do lat 15 i w Ogólnopolskiej Olimpiadzie Młodzieży. Mam nadzieję, że jeżeli Amelka dalej z takim zaangażowaniem będzie podchodziła do treningów, to przyszłoroczna Olimpiada Młodzieży będzie należeć do niej. Czego jej serdecznie życzę.
Jako że trenuję od 6 lat, mam wielkie pudło medali. Jednak do moich najważniejszych należy brązowy medal Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży. Jest to medal przywieziony z Milicza z tego roku. Stoczyłam 3 walki. Moim drugim medalem jest brązowy medal Mistrzostw Polski U15. Stoczyłam na nich dużo walk. Jest on z 2023 roku.
Moją przyszłość wiążę z zapasami. Na ten moment moim największym celem jest zdobycie tytułu Mistrzyni Polski. Jednakże sport to loteria i zdarzają się kontuzje, które mogą nas wykluczyć z zawodów czy treningów. Dlatego myślę o swojej edukacji i uczęszczam do elitarnego liceum o profilu biolchem. Swojej pasji zawdzięczam swoją dobrą formę, a także dużo znajomości z całej Polski, ponieważ jeździmy po całej Polsce na zawody, a także dużo wspomnień z obozów, zawodów, kadr. Obozy z reguły trwają około 7 dni. Trenujemy rano, po południu, no i czasem zdarzają się poranne rozruchy, których nie lubię.
Pracujemy. Hop.
I co teraz?
Ręką spychasz bark. Hop. Przechodzisz do uchwytu. Łapiesz, hop i rzucaj. Głowę skręć. O tak.
Pomimo wielkiego zmęczenia, z miłą chęcią jeżdżę na te obozy. W wolnym czasie na takich obozach poznajemy się z innymi dziewczynami i integrujemy. Zapasy są bardzo ogólnorozwojowym sportem i każdy coś tutaj dla siebie znajdzie. Ja zachęcam Was do trenowania, bo można zbudować formę nie na lato, a na lata.
Czołem grupa! Czołem! Cześć, cześć.